Zaszczyt rozpocząć siódmą sesję Rady Miejskiej. W obradach bierze udział 13 radnych, 13 radnych, co stanowi kworum. Witam uprzejmie panią Ewę Korczyńską, wieloletniego pracownika Urzędu Gminy. Proszę o brawa dla pani Ewy. Witam uprzejmie byłych przewodniczących Rady Miejskiej, pana Eugeniusza Ścigana, pana Ryszarda Wójta, panią Teresę Wachar oraz panią Ewę Pucińską-Dąbrowską. Witamy również panią Justynę Wrzesińską, również wieloletniego obrady. Bardzo proszę tutaj do przodu nasi przewodniczącymi. Tak, witamy również pana prezesa Króla z PWiK. Pana prezesa Grzegorza Króla. Witamy pana Grzegorza Kozłowskiego, dyrektora. Witamy przedstawiciela pszczelarzy, pana Artura Rosewicza. Witamy panią burmistrz, pana zastępcę, pana sekretarza oraz panią skarbnik. Witam szanownych sołtysów Gminy Miasta Lwówek Śląski. Witam pracowników urzędu. Również proszę o brawa. Oraz szanownych Wysoką Radę. Dzisiejsze obrady, oprócz tego, że będą transmitowane na żywo na portalu YouTube, są również nagrywane przez portal infolwówek24. Rozpoczniemy od zmiany porządku obrad, ponieważ doszły nam dwa punkty, czyli pożegnanie obecnych sołtysów oraz krótka prezentacja pszczelarzy z Lwówka Śląskiego. Także bardzo prosiłbym, rozpoczniemy od głosowania nad nowym porządkiem obrad. Każdy z Państwa otrzymał je dzisiaj przed sesją. Panie Ewo, ja rozpocznę jako tutaj obecny przewodniczący Rady Miejskiej. Miałem też przyjemność również wcześniej być radnym poprzedniej kadencji i chciałem Pani bardzo podziękować w imieniu wszystkich radnych, teraz już obecnej kadencji, ale również jako radny poprzedni. Wykazała się Pani bardzo dużą uczciwością i taką podejściu do każdego radnego. Miałem również kiedyś przyjemność rozmawiania z moim ojcem, który również Pracował z Panią i rozmawialiśmy właśnie o tym, że za każdym razem, kiedy była jakaś sprawa, zawsze Pani podchodziła do tego obiektywnie, nigdy Pani nie patrzyła na czyjąś przynależność partyjną czy do któregoś komitetu. Za każdym razem można było od Pani otrzymać uczciwą właśnie podpowiedź, pomoc. Kiedyś nawet miałem taką przyjemność, że rozrabiałem lekko, jak to każdemu radnemu zdarza się coś złego zrobić, to Pani Ewa tak uprzejmie zwróciła mi uwagę, że naprawdę czułem się, jakby mnie chwaliła, a nie ganiła za coś. Jest Pani bardzo ciepłą osobą, bardzo Pani dziękuję za współpracę, którą mogliśmy mieć przez ostatnie 4 lata oraz na początku tej kadencji, chociaż w tej kadencji było tylko kilka miesięcy. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Ewo, ja patrząc może nie na wiek, ale na tym najstarszym stażem, bo ze mną pracowałaś wśród tych przewodniczących jako z jednym z pierwszych. Pracowaliśmy wspólnie z 24 radnymi. Jeden z tych radnych, który wtedy z nami pracował, z tobą, był wiceburmistrzem, pan Robert Szawłowski, jest na sali i może potwierdzić moje słowa, że to była, no niestety nie tak, może lekka praca jak teraz przy 15 radnych, ale przy 24 trzeba było każdego charakter znać i z każdym rozmawiać i każdego wyprostować, jak to pan przewodniczący mówił niejednokrotnie. Życzę Ci na tej nowej drodze życia, żeby Ci się wszystkie marzenia spełniły, a szczególnie zadowolenie z tych najmniejszych pociech, wnuczek, wnuczątek, bo to są najlepsze. Wszystkiego najlepszego.
Panie Ewo, 2002-2006, cofamy się historią, uczymy się demokracji, trzecia rada z kolei. I powiem tak, to co powiedziałem na zakończenie rady mojej kadencji. Nie byłoby, proszę Państwa, tak sprawnej rady, tak merytorycznie przygotowanej i tak dobrze produkującej, powiem kolokwialnie, uchwały, gdyby nie opieka i merytoryczne przygotowanie Pani Ewy. To była jej zasługa, że w tamtym czasie, gdzie ta demokracja zaczęła, że tak powiem, tworzyć się i te wszystkie uchwały, to była nowa rzecz dla radnych i czasami przepisy stwarzały wiele problemów. Niemniej jednak Pani Ewa czuwała nad tym, wspierała nas, dlatego te nasze produkty były w pełni przygotowane i nadzór prawny wojewody nie miał dla nas zastrzeżeń, co było wzorowym podejściem do sprawy. Ale to tylko dlatego, że Pani Ewa czuwa nad tym. Za to pięknie dziękuję w imieniu swojej rady, a na nowej drodze życia życzę tylko uśmiechu, samych radosnych chwil. Niech to płynie spokojnie i jak najlepiej. Dziękuję.
Teresa Wachal, ja byłam w kadencji 2006-2010. Dziękuję, Ewo, za Twój profesjonalizm, za prowadzenie rady, biura rady. Miałaś trochę więcej pracy, ponieważ w tym biurze zostałaś jedna i miałaś jeszcze do tego swoje osobiste kłopoty, chorobę mamy. Serdecznie Ci dziękuję, że byłaś sympatyczną osobą. Do wszystkich radnych zwracałaś się z serdecznością. Ja Tobie życzę, żeby na tej emeryturze mogłaś rozwijać swoje zainteresowania i zamiłowania i to, co odkładałaś na emeryturę. Życzę przede wszystkim zdrowia, a namiastką naszą, bo w naszej kadencji wyremontowaliśmy największą perełkę ratusz, z Ewą wręczymy taką namiastkę tego i chciałabym, że jak spojrzysz na to, jak powiesisz na ścianie, żeby Ci przypominało naszą radę. Dziękuję.
Pani Ewo, w kolejności byłam ja. Nie było łatwo, sama Pani wie, i gdyby nie Pani wsparcie, to ja chyba bym nie wytrzymała. Pani Ewo, tak dzisiaj wspominam. Myślę, że w ogóle dla każdego z nas była Pani jak nauczyciel z 1-4, czyli w pierwszej klasie tyle pytań było do Pani, tyle potrzebowaliśmy informacji, później zaczynaliśmy być bardziej samodzielni, troszeczkę mniej, ale dzisiaj bym powiedziała tak. Jeżeli w urzędzie wojewody jest dziennik urzędowy i tam się sięga, żeby zobaczyć, jakie były opublikowane uchwały, to my mieliśmy tutaj swój lokalny dziennik urzędowy w biurze Rady i o wszystkie uchwały, które były podejmowane, spokojnie można było przyjść i nie przez komputer, tylko po prostu spytać pani Ewy, kiedy taka uchwała mniej więcej była przyjęta i publikowana. To jest właśnie ta wiedza. Bardzo dziękujemy. W imieniu oczywiście, ja już nie mam takiego kontaktu z radnymi wszystkimi, ale część radnych, z którymi się kontaktuję, wszyscy wyrażamy dużą wdzięczność i życzymy, aby się pospełniały te życzenia duże i małe, tyle ile się da jeszcze w drugiej swojej kadencji, tak, kadencji emeryta.
Kochana Ewo, moja imienniczko, przyszło mi tutaj jako ostatnia, po prostu pełniłam tą funkcję przewodniczącej Rady, współpracując z Tobą. Kiedy Rada zdecydowała, że wezmę tą funkcję, oczywiście byłam pełna obaw, podołam, nie podołam, ale właśnie Ty byłaś tym nauczycielem, tą wskazówką, tą pomocą. Co zapomniałam, Ty pamiętałaś, czego nie wiedziałam, Ty wiedziałaś. Naprawdę, nie chcę się powtarzać, ale to są wszystkie takie szczere, prawdziwe, serdeczne słowa, które tu poprzedniczki czy poprzednicy wypowiedzieli pod Twoim adresem, bo taka byłeś, naprawdę. I pusto było na początku, tak mi się wydawało, po co ja tu znajdę, Ewy nie ma, <laughs> ale myślę, że jest godna następczyni i będziemy również odwiedzać tą naszą gminę, bo jednak coś tutaj zostawiliśmy, chociażby nawet w postaci przyłożonego głosu do jakiejś ważnej sprawy. A to dzięki Tobie. No naprawdę, wszystko jest naj, naj, naj i co życzę. Ten nowy rozdział. Żyj zdrowo, cudownie, wspaniale. Niech ta emerytura to będzie ukoronowaniem tego wszystkiego. Dziękuję Ci bardzo za wszystko.
Bardzo dziękuję Panie Przewodniczący. Jeszcze zostałem zobowiązany do przekazania życzeń od dwóch przewodniczących, którzy niestety nie mogli dojechać. Pan Józef Konecki przekazywał Pani najserdeczniejsze życzenia, mimo że bardzo dobrze Panią wspomina. Był to przewodniczący Rady Miejskiej pierwszej kadencji oraz pan, który ale powiedział, że ze względu na stan zdrowia, ponieważ już nie mieszka w Lwówku Śląskim, nie był w stanie dojechać. I oraz pan Kaczuba dzwonił jeszcze przed radą, że niestety, ale nie udało się urwać z pracy, ale właśnie również bardzo Pani dziękuję za współpracę i zawsze służyła Pani pomocą jemu i radnym tamtej kadencji. Tu jest takie podziękowanie od nas, od wszystkich rad, odczytam je oczywiście. I też chciałem Pani Ewie życzyć, ponieważ kiedyś o tym rozmawialiśmy, że mogłaby Pani na emeryturze teraz spokojnie napisać książkę o nas wszystkich, o radnych, o całym urzędzie. Myślę, że ma Pani bardzo dużo tajemnic, które by zaciekawiły wszystkich mieszkańców. Podziękowanie dla Pani Ewy Korczyńskiej. Z okazji zakończenia okresu pracy zawodowej i przejścia na emeryturę składamy Pani słowa uznania i podziękowania za lata bardzo sumiennej, uczciwej i odpowiedzialnej pracy w Urzędzie Gminy i Miasta Lwówek Śląski. Pani doświadczenie, posiadana wiedza i zaangażowanie w wykonaniu obowiązków służbowych miały znaczący wpływ na funkcjonowanie Biura Rady. Dziękujemy Pani za cierpliwość, wyrozumiałość oraz za współpracę z radnymi Rady Miejskiej. Życzymy satysfakcji i radości z wykonanej pracy oraz wdzięczności tych, którym przez wiele lat służyła Pani swoją wiedzą i osobistym autorytetem. Życzymy Pani zdrowia, pogody ducha, kolejnych sukcesów i aktywności potrzebnej do realizowania przyszłych planów. Kwiatów jest tyle, ile było kadencji Rad Miejskich. To już tu zostawimy, żeby później Pani pomożemy na pewno.
Proszę Państwa, nie jestem tak wzruszona, że nie wiem, czy uda mi się coś wydusić z tego gardła, ale spróbuję. Dziękuję bardzo Wysokiej Radzie. Dziękuję Panu Przewodniczącemu. Doceniam Pana rolę w tym wszystkim. Naprawdę podziwiam wyrazy szacunku. No, rzadko się zdarza, żeby tak docenić szeregowego pracownika. Dziękuję jeszcze raz. I cóż, z racji swojego doświadczenia chciałabym Państwu życzyć udanej kadencji i wzajemnego poszanowania i zrozumienia i życzliwości Waszych wyborców. Jeśli to będzie, to wszystko będzie dobrze. Mam wrażenie, że to będzie udana kadencja. Dziękuję bardzo za wszystko.